Halo, dzień dobry. You know the drill. Lecimy potężnie. Tym razem, tym razem, tym razem się uda. To będzie ten run. Już to czuję w kościach po prostu, nie? Ten run to jest ciekawa sprawa w ogóle, że po angielsku jakby na próbę podejścia w grę się mówi run, co nie? No i kurczę, po polsku run to biec, pobieg, może też podejście faktycznie, ale myślę, że to powinno się mówić bardziej trial, jak próba, czy coś w ten deseń, co nie? Mm, bo to są takie próby po prostu. Tutaj wchodzimy do tego, tego, do tego lochu ciągle i próbujemy zdobyć przez pierwsze minuty to, co najpotężniejsze, i potem można podejmować decyzję, co dalej. Ominięty szybko koleżka. Bierzemy mięsko sobie. O, glass vial, torch. Rzutka. Niesamowita sprawa. Blue vial. No i wiedźma oczywiście, że wiedźma. Z tą wiedźmą jest problem taki, że ona po prostu zajmuje czas, że trzeba przejść te parę komnat. Tutaj sobie mogę wino zrobić, niby spoko, ale jakby po co? Tu są dwie beczki na krzyż i nic z tego nie mam, chyba żebym chciał z nią wojować. A ewidentnie nie chcę, biorąc pod uwagę, że mam tylko podstawowe rzeczy. I szyszkę dostałem, patyk, cloth, fragment, fragment ubrania, no ja się cieszę, co nie, no ale tak na wiedźmę. O! Leg guards, cudowne akcesoria. Tutaj. O! Dwa do dwóch, o kurde, podwójne leg guardy. To jak kogoś będziemy mieli w ekipie, to... To co, to będziemy mieli dla niego akcesoria już, co nie? Sześć monet. Sześć srebrników, dobra, nie pcham się tam dalej. To nie ma sensu, nie oszukujmy się. Basement, level trzeci. Przeszliśmy do piwnic. Ciekawe, co tu się dzieje w tych piwnicach. O, kolejne srebrniki. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Pomidory, worm juice. Brzmi co najmniej nieapetycznie, ale jak będzie trzeba, no to co? Zrobię to, co będzie trzeba. Jak to słynny raper kiedyś zaśpiewał. Teraz to już nie jest raper, tylko streamer. A może nie wiem, nie wiem, nie znam się, nie oglądam. Nie będę się wypowiadał. Nitroglicerina. Brzmi potężnie. Może wytworzę jakieś materiały wybuchowe z niej. Nitroglicerina.
Alkohol polihydroksylowy, który uległ nitrowaniu. Niesamowita sprawa. Jednak liceum się przydaje, nie? A, dobra. <laughs> Nie, no, nie, nie, nie przydaje się. Nie oszukujmy się. No ale przynajmniej znam, wiem takie głupoty i co mi to da. Dobra. O, Iron Spear. Coś się wydarzyło i nie mogłem przez chwilę... Kurde, wszystko trafiam. To jest ten run, tak jak mówiłem. Teraz mogę nie trafić, ale nawet bym się nie obraził, co nie? No i ile mam? sześćdziesiąt trzy defense, siedemdziesiąt dwa apek. Żyć nie umierać. Żyć nie umierać. Proszę państwa. Cóż za piękny dzień. Cloth fragment. Nie mogę się doczekać, aż go użyję. Nie no, nie, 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 nie mogę tak mówić. Cloth fragment oczywiście on tamuje krwawienie. A chyba nie chcemy krwawić, chyba że jesteśmy masochistami. Masochiści łączą sobie, prawda, ból z y, przyjemnością. Jakby ja nie oceniam, jak kto woli, ale nie należę do tej grupy. Tutaj będzie ten ziomek, trzeba uważać na niego. Patrzy w ścianę, ależ on nie patrzy w ścianę. Dobra. Moja jedyna szansa to jest... Świetnie. Świetnie. No jak to? Czy ja się nie nauczyłem escape plana? <laughs> To nie był ten run. Masakra. Dobra. Barbarzyńców trzeba. Nie będziemy w ogóle uciekać, jesteśmy trochę wolniejsi, ale przynajmniej... Co my tu mamy? Short bow. Dobra, może być. Ale przynajmniej może się obronimy przed nimi. Dobra, wiecie co? Zrobię coś nieszablonowego. Pójdę środkowymi drzwiami, bo chyba każdemu się znudziło patrzenie piąty raz na to samo. No chodź tu. Nie boję się ciebie, człowieku. Nie no, bardzo się boję, tak szczerze. Open? O, dobra, mogę sobie otworzyć elegancko. Mogę ją wypuścić? Mam coś? Open? Nic nie mam. O, ale jest piecyk. Niesamowicie.
Red... O! Nie, no takiego farta dawno nie miałem, nie? Teraz mogę za pomocą Red Fire spalić te kraty, znaczy to ma ten corrosive, corrosive, corrosive substance, no kurde, nie wiem co ja gadam. No ale jest highly corrosive, co nie? Jakby spali, nie spali, tylko zeżre te kraty i tyle. Dobra, będzie głowa, nie będzie głowy. Aj, karamba. Dobra, tutaj mock-up book będzie, jak zawsze. Hop, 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 hop. Empty scroll. Ojej. Ale się, się przyfarciło. Możemy sforsować teraz drzwi. A nie, nie możemy, bo on był no tak. No tak. Dobra. Jak znajdziemy jakieś ostrze, to, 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 to co? To będziemy mogli sforsować te drzwi pod... Czyli tak. Weźmiemy sobie rotten meat. To bierzemy sobie bones. Potrzebujemy jeszcze jedno rotten meat. Jeszcze tylko jedno. Kurczę. Nawet nie mogę z nimi zawalczyć niestety. Gdyż nie mam ostrza. Podrę flagę za to. Bo czemu nie? Darmowy fragment ubrania. No dobra, skończyły mi się strzały. A on jest zraniony. Small key. Bardzo fajnie. Aha, już tutaj byłem. A nie skumałem nawet, że to przeszukałem. Kurczę, panu podziękujemy. Ojej. No i... No i spadliśmy do lochu. Nie dzieje się dobrze. Nie dzieje się dobrze. Ale może jakieś ostrze tu znajdziemy. Na razie alkohol. Spoko, ale nie o to nam chodziło. Ile ja mam explosive vial?
Dwie. Najpierw użyjemy sobie empty scroll. Kurczę. Okej. No i cudownie. I teraz wiecie, co możemy zrobić. Możemy, kurczę, posiąść miazmę. Dobra. Szybko. Póki nie patrzy. O, Cloth Hood, Rotten Meat. Czyżby to było Rotten Meat? A mamy trzy już, cudownie. To wszystko zgodnie z planem idzie. Salami. Co my tutaj mamy? Hop, dźwignia. Mechanizm windy odpalony. Można pełdzić dalej. Tu light blue wire są. Dobra. Wygrywamy to. Hop. Czy ona coś uderzy? Nie. No trudno. No to będzie gardować sobie po prostu, no co? Hmm. No i świetnie. Nie, nie jemy go, najpierw go przeszukamy. I teraz go sobie zjemy. No czemu nie? Jak potrafimy, to jakby... Co nam szkodzi, co nie? O, tutaj jest ten ghoul, co mnie zaatakował. Kiedyś we wcześniejszym runie chyba. Dobra. I teraz tak. Hop, hop, Od razu, od razu do walki staję, jak prawdziwy mężczyzna. Nie boję się go. Hop, hop. Dobra. Dobra. Nie może było nic, dawaj do walki. Coś tam, coś tam dalej. Obite czaszki, nie wiem, więcej tyle wiem, że nic nie potrzebny, nie. Dobra, nie chcę mi się z nim gadać, on i tak nic ciekawego mi nie powie. Ale powiem mu, że Trotura pokonaliśmy, to wtedy będzie się cieszył, a jeden uśmiech więcej to kurczę, to fajna sprawa, co nie? Szczególnie w takich okolicznościach, jakich się znajdujemy w tym lochu. Mm, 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 mm. Czy my mamy podjazd do nich w ogóle z tym łukiem? Tutaj byliśmy, no właśnie. Dobra. Chyba walczymy. Hop. O, ona się ich boi. Czemu dziewczynka się ich boi? Czemu dziecko boi się księży? Kurczę. pięćdziesiąt trzy. siedemnaście. No dobrze. Jakbym nie miał tych leczących mikstur, to najprawdopodobniej poległ w tej bitwie. O nie. Nie śpiewaj, człowieku. Nie podoba mi się to. Dobra. Nie jemy go, tylko przeszukujemy. Nie jemy, tylko przeszukujemy. Używamy Soulstone, elegancko. Czy ja stąd wziąłem te? Nie było mnie tutaj, co nie? Byłem, kurczę. Już zapominam. Będą headstock jest. Sorcerer's Stone. Brzmi potężnie, a cóż to robi, nie mam pojęcia. O kurczę. Chętnie. Chętnie. Mi przywraca mind. Jak nie będę insane przez to, to będzie cudownie po prostu. Chyba przesadzam ze słowem cudownie. Dobra. I tak mu nie uciekniemy, nie oszukujmy się.
No i jeszcze jeden inject, no. Ale na spokojnie. Jeszcze nadejdą lepsze czasy, no i ona też. Jej. No cię... <laughs> Ciężko idzie. Idzie ciężko, ale się nie poddajemy. Dobra. Nie jemy. Masz coś? Nie masz nic. To ty jemy. Ty lecimy. No i wiedźma. Worm juice bodajże mieliśmy. Mamy worm juice. Infections. Hmm. Niedobrze. Nic na to nie mamy. No, ale jakoś przeżyjemy sobie, winko nalejemy. Serek. Mięsko. Fajnie, fajnie. Stara baba. Jak kto woli, co nie? Dobra. Opium powder. Będzie można palić opium, palić tabakę. Nie no. Dla każdego coś dobrego, co nie? Aż się uleczę z tej radości. I teraz tak. I chyba wszystko mamy, żeby posiąść miazmę. No, kurczę. Ależ niespodzianka. Raw meat. Tutaj to przeszukam, bo zapomnę później. Dwa jajka. Jakiś tam. Dobra. Zjemy sobie coś. Znaczy, dziewczynka niech sobie zje, trzymaj.
Dwa pomidorki. No to co? No to lecimy. Posiąść miazmę tak zwaną. Zapiszemy sobie od razu. File. Myślę, że jeden. Nadpiszemy. Będę pamiętał. No i, no i to jest to. To jest to, proszę państwa. Teraz tylko nie zmisować. No i pięknie. Hop, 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 hop. No dobrze. Tak. Teraz co? Idziemy posiąść ten legendarny miecz, prawda? Dobra, to było o wiele bliższe, niż chciałbym, żeby było. Too close, że tak się wyrażę. <laughs> No nie. Czemu, kurczę, główną postać wszystko leci.
W końcu. Dziękuję. Nawet go nie zjem, nie? Może Soulstone'a kiedyś na niego użyję. Czy mam coś do leczenia? Mam. Cudownie. pięćdziesiąt dziewięć. Lepszy ryc niż nic, prawda? O, tutaj jeszcze taki. O, tarcza. No i cudownie. Nie mogę tarczy, a no tak, bo łuk jest oburęczny. Ale nie będzie mi łuk potrzebny. Bo już za sekundkę miazma. Uwaga. Hop. Tadam. Oj, jeszcze nie. Tadam! Miazma. Tak jest. sto trzydzieści dwa ataku. To jest to. No ale połamane kości, w ogóle wszystko, co mogło pójść nie tak, poszło nie tak, ale mamy miazmę. Także <laughs> może jeszcze coś z tego będzie. O, no tutaj się nam okazuje nasz potężny miecz. No dobra. Oj. Nie, nie, nie. Zapiszemy i dzięki. To, to będzie koniec odcinka, bo, bo jest już długi, ale w końcu coś nam się powiodło. Jestem zadowolony. No, dzięki, dzięki za oglądanie wielkie. Cześć, trzymajcie się, elo, elo trzy dwa zero.